Siema widzowie, to znowu ja, DzulianThePlayer i gramy dzisiaj w grę pod tytułem Spider-Man 2. Będziemy ją nagrywać po raz tak naprawdę pierwszy, więc dobra. Będziemy ją przechodzić sobie na poziomie, myślę, że na niesamowitym, takim trudnym, bo to nie jest jakiś trudny. Dobra, prosiłbym o pełne skupienie i zaczynamy, bo tworzę nową grę.
Great hunt begins. Martin Lee, Black Cat. This great. Whatever they're. I really should have stretched.
The other one?
It's better if I don't know the details.
I'll be fine, Ma.
Class is back in. I sense a beast.
Venom! Stay together! What's the matter? Two Spider-Men too tough?
O, symbiot.
Gotowe. Wszystko gra?
Obiecaj mi coś.
Co zechcesz?
Jeśli się nie uda, zabij mnie.
Uda się.
Nie zostało mi wiele czasu. Chciałbym się chociaż pożegnać.
Nie zamierzam cię stracić. Nie pozwolę ci odejść.
Co jest? Ej! Ej! Co ty mu robisz? Co? Co jest?
Od czegoś mamy dzwonek. Siadamy.
Jestem!
Dzień dobry, uczniowie. Jest dziś z nami nowy nauczyciel.
Cześć. Jestem Pete... Pan Parker. I mamy dziś ogromne szczęście, bo jesteśmy na fizyce, a fizyka jest świetna. <clears throat> Zastanawialiście się, jak insekty i ptaki, gady biegają po wodzie? Dwa słowa. Napięcie powierzchniowe. Łazienka? Dobrze? W tym napięciu chodzi o kohezę. Współczynnik napięcia powierzchniowego gamma to stosunek siły działającej stycznie do powierzchni cieczy F do wartości L, czyli długości brzegu tej powierzchni. Czy ktoś...
Ja potrzebuję pomocy.
Pan Morales, tak? Na pewno nie poradzi pan sobie z tym sam?
Otóż nie.
Dobrze, więc, klaso, rozdział 4 lub 5. Czytajcie. Miles potrzebuje tej pracy. Jak wróci dyrektor i mnie nie będzie, wylecę.
No wiem, ale musisz to zobaczyć.
O, muzyka wleciała już.
Marko, dlaczego dziś?
No właśnie, Marko, co ty robisz?
Na bank mnie wyleją.
Jak coś przepraszam za te lagi, ponieważ no Spider-Man 2 jest wymagającą grą, a to jest dopiero początek mojego nagrywania, więc wiecie.
Dyrektor Evans już jest wściekła za to spóźnienie z rana.
Stary, mówiłem, żebyś był na czas.
Dobra tam, zaraz będziemy z powrotem.
To świetnie, bo mam spotkanie w sprawie podania o przyjęcie do koledżu.
O! Skończyłeś esej?
Nawet nie zacząłem.
O! To lećmy do miasta i jak najszybciej zajmijmy się Marko.
No trzeba się tym Marko zająć.
Lepiej zjawcie się szybko w centrum.
Jesteśmy w Brooklynie! Jameson wysłał cię z serem dla Bugle?
Nadal nie wierzę, że JJJ jest twoim szefem.
Podoba mi się nowy sezon.
Niedługo zrobisz z nim porządek. To co robimy z Marko? Od ostatniego starcia minęły wieki.
Według świadków biegł przez Broadway, coś wykrzykiwał. Ponoć zdawał się wściekły, obłąkany, szalony. Ludzie do niego mówili, ale nie chciał słuchać. Po prostu wybuchł.
O rety, obyśmy zdołali go uspokoić.
Widziałam już takich obłąkańców. Uważajcie.
Dobrze, że teraz jest nas dwóch.
Powodzenia.
No właśnie, dobrze,
Dzięki, MJ.
W sumie przydałby się nasz nowy wynalazek.
dobrze, że jest dwóch Spider-Manów.
Nie ma mowy. Nie testowaliśmy go. To prototyp.
Masz go, prawda?
Bez komentarza.
Uważaj!
O nie!
Jesteś cały?
Tak, ale chyba go znaleźliśmy.
Oż ty, Marko. Dlaczego Marko we mnie rzucasz?
Marko!
Co to? To jest Sandman?
MJ nie żartowała. Musimy mu pomóc, zanim zrobi komuś krzywdę albo sobie.
O! Jest, rzucamy w niego.
Obiecała!
O, nie! Nie uniknąłem tego.
Jaki jest plan?
Zajmij go! Mam pomysł! Teraz to mu naprawdę odbiło! Musimy go powstrzymać! Szybko! Po tylu latach wciąż masz żal, Marko? Może spróbuj jogi!
O nie! Czemu on mną rzucił?
Widocznie bardziej pilates.
O nie!
Taki miałeś pomysł?
Nie mówiłem, że będzie dobry!
Sprint.
To miał być całkiem normalny dzień. Nauka fizyki, niezręczne rozmowy w pokoju nauczycielskim. Wszystko będzie dobrze! Mam cię. Spidermanie! Dasz radę przejąć tę przesyłkę? Jest dość pilna!
Robi się!
Mini Marko? Też bym tak chciał.
I faktycznie.
Odstawiłem pana hafciarza, a w nagrodę upaprał mi kombinezon.
Przyzwyczajaj się! Sandman właśnie wyżygał nowych kumpli!
Szybko? On tak może?
Najwyraźniej! Potrzebuję cię tu!
O, pajęczy atak.
Panie Parker?
O, przepraszam, kto mówi?
Dyrektor Evans.
No jasne!
Wszyscy studenci opuścili już salę. Gdzie pan jest?
Panie Parker! Po prostu zapomniałem! Zabrać coś z auta!
Co to było?
Nic, nic! Ja tylko... Udało się? To znaczy... Tego właśnie zabiegnę!
Przepraszam za zatrzymanie gry, ale musiałem coś zrobić.
Nadzorować. Albo...
To nie brzmi za dobrze.
O nie.
Stare badania Otta naprawdę się przydały.
Zaraz będę! Jak się trzymasz?
Miles, dzwoniła dyrektor Evans.
O nie! Wywalą mnie ze szkoły?
Hej, ty tylko wagarujesz. Ja pożyczyłem uczniów w trakcie ogólnomiejskiego kryzysu.
No, mam przechlapane!
Sandman!
Nie cierpię tego imienia.
Wiem, że jesteś na mnie zły!
Ciebie to nie dotyczy. Daj mi spokój!
Chcę ci pomóc! Ale najpierw zaboli.
O, Miles, brawo, w idealną porę.
Nie cieszył się z odnowienia kontaktu?
Ta, nie nazwałbym go nostalgicznym.
Daj mi spokój, albo się zabiję.
Nie słucha nas! Musimy uderzyć mocniej!
Jak?
On nie cierpi wody! Prawie już po mokre!
Założę się, że nie przepada za elektrycznością.
Pytasz i pytasz! Woo, ale oberwał! Więcej wody!
Trafię go siecią, jak się naelektryzuje.
Lepiej zajmę się napływem wody! Jest ogłuszony! Strzelaj!
Pożyczę trochę piachu! Ktoś zamawiał wodę? Spider-Man, uważaj!
Ogólnie te moce Milesa są bardzo fajne. I można fajnie je wykorzystywać. Więc wiecie.
Żyjesz?
No. Ale ogólnie na razie rozrywka jest
Myślałem, że po tobie!
Nie pozbędziesz się mnie tak łatwo!
wspaniała pod kątem grania.
Chyba pora na magię Gankiego.
No tylko mówię, że te ustawienia graficzne trochę będą słabe,
Ganki, jesteś tam?
Ale jazda!
ponieważ no gra jest wymagająca.
No wiem, ale posłuchaj! Potrzebujemy źródła wody przy Wall Street!
Tak już mówiłem. A nie chcę się zbytnio powtarzać, więc wiecie, widzowie.
Sprawdzę się wodociągu. Uważaj na siebie. Pan też, panie Parker.
Siebie! Nie?
Ganki wszystko wie, a poza tym strasznie dziwnie się zachowywaliśmy.
Nie trzeba się było pchać do szkoły dla prymusu.
To dla waszego dobra! Teraz mogę podejść blisko. Co? Nie podoba ci się twoja twarz? Podaj mu dzisiejszą prognozę pogody!
Obawiam się, że będzie padać! Jesteśmy na dobrej drodze!
Słuchajcie, zbiornik z wodą na Madison Building powinien się nadać. Mówimy tu o tysiącach litrów wody.
Dobra, dzięki Ganki!
O no.
Było się nie wtrącać, pająk.
To niby jest ta dobra droga?
Może i trochę się z tym pośpieszyłem.
W dodatku staje się coraz większy!
Jesteśmy blisko, nie zatrzymuj się! Zbiornik z wodą!
Spidermanie?
Chciałem tylko żyć normalnie. Jak inni ludzie.
Nie tędy droga, Marko.
Dla takiego jak ja. Nie ma innej drogi.
Jadowity cios. Tylko nie mogę go użyć niestety. Dlaczego tak? Wiecie co, widzowie, muszę się przyłączyć na pada, więc dajcie mi chwilkę, dobra? Na padzie. O, na padzie już mogę.
Nie da się wymykać spod kontroli!
Dobra, to będę już grał resztę fabuły na padzie.
Pete, co się stało?
Przepraszam za taką zmianę, ale po prostu, no...
Jestem na zewnątrz! Po prostu idź dalej, spotkamy się na dachu!
Nie idzie. W sensie na klawiaturze coś nie działa ten jadowity cios.
Ten zbiornik to nasza jedyna szansa!
A bez tego nie mógł tego przejść, więc... Na razie zostanę przy...
No tak.
Gdzie jesteś, Pete?
Zostań w środku!
O kurde.
Chyba jest zajęty. Bez tamtego zbiornika z wodą to będzie długi dzień.
Ale lipa. Lipa u Petera. O! Marko, dlaczego? Oj, nieładnie Marko.
Ruszaj się, Miles.
Chciałem wieść normalne życie.
Jeszcze nie wszystko stracone!
Teraz już za późno.
Proszę!
O, połączenie tak samo.
Dlaczego Marko nie może budować zamków z piasku? Mamo, wszystko w porządku?
Od następnego odcinku możecie mi mówić ten.
Wiem, jesteś na każdym kanale. Jadę do centrum pomóc z zaplecem i zapasami.
Możecie mi w sumie pisać, jak długie chcecie odcinki, żeby były.
Ganke zastępuje cię w szkole?
Tak, ale później mam to spotkanie w szkole, a dyrektor myśli, że...
Słuchaj, ja z nią porozmawiam. Nowy Jork cię teraz potrzebuje.
Ale mam fajną mamę!
Proszę, bądź ostrożny. Quiero, mijo.
Mama ma rację, nie możemy zawieść miasta!
Tylko pogarsza swoją sytuację, Marko!
Nie! Nie! Nie, nie. Dlaczego, Marko?
Chciałbym móc o tym napisać recenzję. Przyjęliby mnie wszędzie! A raczej Spidermana. Dobra, później pogłówkujesz, Miles. Skup się.
Jak tam, Spidermanie?
Już prawie jest!
Ten zbiornik jest na las!
Właściwie to jego!
Hej, sorry, co przegapiłem?
Próbuję mnie zeżreć!
Najpierw niech się lepiej napije!
Udało się.
O nie, jakieś tornado.
Nie.
Użyj nowych zabawek!
Ostatnia aktualizacja kostiumu nie była stabilna, ale...
O.
No to jazda!
Naciśnij trójkąt. Śledź skrzydeł. O kurczę! On jest tam.
Potrzebuję cię i to już!
Nie, Peter.
Miles?
Twój ulubiony. Jakieś pomysły?
Ta. Czas na dalszy ciąg lekcji.
Lekcja?
Burza magów generuje sporo elektryczności! Co się stanie z napięciem powierzchniowym piasku, jeśli zwiększymy napięcie?
Ból góry! Jak w przerażeniu sługusów!
5 z plusem! Broń dość dużo energii, a ja w niego strzelę!
Chcesz, żeby walnął we mnie piorun?
Dasz sobie radę?
Będę musiał sprawdzić! Jak właściwie zamierzasz przekierować błyskawicę?
Jak mówiłem, czas skorzystać z zabawy!
Ale wypad! Teraz albo nigdy! Do roboty!
Mam piasek? Wszędzie. Marko, będzie dobrze.
Nic nie jest dobrze. I to od dawna.
O, to jest ten cały Marko.
Jeśli potrzebujesz pomocy, to nam powiedz.
Aka Sandman.
To wy będziecie potrzebować pomocy, kiedy po was przyjdą.
Przyjdą po nas?
To kto? Jakiś łowca? Czy to by było?
Na starość zrobiłeś się powolny, Siergieju.
No, a ty nie doczekasz starości. Szedłem twoim śladem wiele godzin, ale nie wyczułeś nic! Żałosne.
Chciałem silnej zwierzyny. A wy dajecie mi to.
Szefie, a może zmiana terytorium?
Rozpalić ognie. Czas na wielkie łowy.
Marvel Spider-Man 2.
Apka nie działa.
Pete, widziałeś?
Poczekaj chwilę, Miles. Spokojnie, będzie dobrze. Ta, masz rację. Hej, Ganki!
Wiem, wiem. Sieć padła w całym mieście.
Co się dzieje z przychodzącymi zgłoszeniami?
Trafiają do kolejki, ale... Chwila. Spróbuję coś z tym zrobić.
Sprężaj się!
Dobrze.
Zanim apka padła, widziałem prośbę o pomoc od kogoś na rogu Liberty i Broadway.
No to skończyliśmy tak naprawdę już misję pierwszą.
Jestem w drodze.
To cóż, będziemy już kończyć odcinek. W następnym odcinku szybko powiem, że będziemy ratować ludzi z tej wichury piasku. Dobrze, widzowie. To do następnego. Siema.